Dzień dobry, moi drodzy, witam Was w kolejnym vlogu. Moi drodzy, dziś Maksymilian od rana, dosłownie od rana, odkąd wstał, truje gitarę, że chce już jechać w końcu na skatepark, ponieważ dziś jest, słuchajcie, u nas w Jeleniej Górze otwarcie skateparku.
To.
W końcu po tylu latach doczekaliśmy się w ogóle skateparku.
No właśnie.
Także czekamy jeszcze na Talę, ponieważ razem z nią pojedziemy zobaczyć, co tam się w ogóle dzieje. Jestem bardzo ciekawa, czy będzie prezydent miasta, wiecie, tą tasiemkę czerwoną tak ciachał takimi nożyczkami wielkimi. Także co, zbieramy się, BMX Maksymiliana razem z kaskiem jest już w aucie, także tylko musimy ubrać buty, poczekać. To już świruję, to Jezu, ja nie wiem, jak ja bym miała chociaż, słuchajcie, taką 1/10 energii tego dziecka, to nawet nie zdajcie sobie sprawy, jak ja bym miała błysk w mieszkaniu. No na dzień dzisiejszy to...
Nie dam ci jej.
Nie dasz mi tej energii? No, chyba sobie sama będę musiała wziąć. Nawet mi, słuchajcie, kawa nie pomaga. Kawa dla mnie teraz już jest...
Nie, bo ja będę tak szybko biegał.
Telewizor, Maksym. Widzicie? Dramat, słuchajcie.
Ja będę tak szybko biegał.
Tak?
No i nie mnie dogoni.
A dasz mi 1/10 swojej energii? Nie? A wiesz, jakby było czyściutko w mieszkaniu? Zobacz. By już była walizka dawno wywieziona do rodziców, do dziadków twoich. Byłby tutaj normalnie błysk. Także co, moi drodzy, zbieramy się, ubieramy buciki i jedziemy zobaczyć. Kurde, szkoda tylko, słuchajcie, że zawodów nie zrobili żadnych, bo zawsze pamiętam, jak gdzieś jeździliśmy z Kubą na jakieś różne otwarcie skateparków, to zawsze były jakieś zawody. A u nas nic nie zrobili. Chciałbyś wystartować w takich zawodach? W ogóle Maksymilian startował w zawodach, nie wiem, czy ty pamiętasz. Jak byliśmy w Kozienicach.
Właśnie nie pamiętam.
Nie pamiętasz?
Nie pamiętam.
To musisz zapytać się taty. To tata ci pokaże filmik, jak startowałeś.
Ej, to sam idzie.
Ktoś tam idzie, no. Dobra. O nie, widzę już w podglądzie, że szafa znowu otwarta. Brawo. Buciki mamy już ubrane i teraz, moi drodzy, robimy fryzurę.
Nie, no. Chcę być taki napiękny.
Tak? Najpiękniejszy? Ty już jesteś najpiękniejszy.
Nie.
No tak.
Muszę być bardzo napiękniejszy.
Ty musisz być bardzo najpiękniejszy. Chodź do mnie bliżej troszeczkę. Słuchajcie, Maksymilian ma takie czasem faski. Mamo, zrób mi taką fryzurę, żebym był najpiękniejszy. To nie jest taki irokez, tylko to jest, wiesz co? To jest taki busz.
Idę zobaczyć, co jest.
Idź se popraw. I jak ci się podoba?
No wcale.
Czad? Git czad, co? Tak? <laughs>
Efa.
Jezus Maksymilian. Czekaj, bo tak jakoś trochę, wiesz co? Chyba za dużo ci dam tej pasty takiej śmiesznej. Ale co, podoba ci się?
Mamo.
To jest taki nieład, fryzura a la nieład. Jezus Marysieńko, to będzie mały łamacz serc normalnie. Dojechaliśmy. Mały BMX-owiec już na rowerze, kask jest. Jest i też Halena.
Mamo, pomożesz mi wystartować moje...
Słucham. Wystartować mam ci pomóc? No dawaj, nóżka. Lecisz. Go, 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 go. Tylko powolutku i tam na skatepark na razie nie wjeżdżaj, bo tam są starsi, dobra? Ogólnie słuchajcie, z tego co tutaj widzę po tym skateparku, to nie zapowiada się na jakieś wielkie otwarcie. Jelenia Góra!
Halina nagrywa vloga, pociśnie otwarcie skateparku. Ludzie na to czekali, ty wszystkich zgasiłaś. No jesteś po prostu mistrzem.
Nie, ale serio, naprawdę myślałam, że wiecie, będą jakieś takie namioty, będzie prezydent, który będzie tą wstążkę całą przecinał, a tutaj dupa.
A to prawda, no.
Ale zobaczymy, popatrzymy, jak chłopaki jeżdżą.
Ale jest to i to i.
Jest to i to i to, to i to. <laughs> Matko Bosko. Oho. Matko Bosko, matka zawał ma. <laughs> <laughs> Jaki sztywniutko. Zanim takie latanie, takie dobre cardio, co nie? Ty, Cholinka, zamiast siłowni możesz latać za Maksymilianem.
Tak?
To jest, no kurde.
Ja sobie kupię rower.
<laughs> Opa, żółwiki są wzbijane.
Jeszcze będzie skate ciotka.
Skate ciotka, <laughs> no słuchaj, masz taką, już taką ala stylówę skate'owską.
Nie, to na motor.
Więc co? Na motor, na motor.
Na motor. Ale on będzie zasuwał. On będzie zasuwał skubany.
Będzie, co nie? No.
I on się nie boi, on to jest dziecko po prostu.
Wiesz, on ma taką psychę jak Kuba, to jest też, wiesz co?
No, on jest szczęśliwy.
Dobrze, Maksymilian! Była gleba? Co? Ja słyszałam, jak mówiłeś, gleba. A zrobi się, on wygląda w tym kasku.
Mamo, a mogę iść tam. Drugi skate mam.
Gdzie? Chcesz iść na pump track? Tak? No to chodź. Chcesz, że matka zawału dostała, naprawdę. Powoli, ty. Patrz, jak jeździ. Gdzie ty? Ja pierdzielę. Ja się zgrzałam po prostu już ta. Mysza, tata musi zamontować ten hamulec. Refleks szachisty. Ja się nie nadaję do tego. Do takiego prowadzenia go na rowerze. Kuba sobie lepiej z tym akurat radzi. Patrz, jak jedziesz ty, no głowa do tego. Prosto. Złapało nas trochę deszczu, ale mamy tutaj piękną rozrywkę. <laughs> Malika, słuchaj.
Pani kochana, widziała to pani?
Matka na zajawie.
To był bunny hop. Widziałaś to? Pa, ja ci pokażę.
Ej, tutaj! Mamo, dawaj! Dawaj, mamo! Szybciej!
Wróciliśmy, słuchajcie, do domku tylko po to, żeby się przebrać, bo powiem wam, że jest już godzina 18 i jest już chłodno na dworze, a ja jestem w krótkich spodenkach, kurczę, więc ja przebieram się w jakieś dresiki, coś na siebie takiego cieplejszego włożę, Maksia też przebiorę, no i odgrzeję jeszcze szybciutko makaron, który robiłam wcześniej z kurczakiem, taki serowy, żeby zjeść i myślę, że chyba z powrotem wrócimy na skatepark, bo słuchajcie, Maksiu to złapał taką zajawę na tego BMX-a, on tylko chce jeździć po pump tracku, po skateparku, także co?
Bo ja chcę tylko biegać.
Zjemy, biegać.
Bo mój rower nie ma hamulca.
Twój rower nie ma hamulca.
Tak.
Kurczę, to czyli ty nie chcesz jeździć, tylko chcesz biegać.
Tak, bo nie ma hamulca.
A jak żeśmy wracali teraz z tego, teraz szliśmy do domku, to mówię, że chcesz jeździć. To już widzę, że ty sam już nie wiesz, co ty chcesz. Ale weźmiemy najwyżej rowerek. Jak ci się zachce jeździć, no to najwyżej weźmiemy rowerek, okej? Także co, jemy szybciutko, przebieramy się i może pójdziemy do sklepu po jakieś chrupeczki. Uuu, dobra, odgrzewamy makaron.
A mogę jednego Sfinksa?
No nie wiem, jak chcesz. Ogólnie sprawa wygląda tak, że jesteśmy już przebrani, tak jak zresztą widzicie. Maksymilian tak samo, tylko jeszcze dokańcza obiadek. Ubieramy buciki i idziemy jeszcze właśnie na skatepark i na ten pump track, troszeczkę sobie posiedzieć. Maksiula się troszeczkę jeszcze wyszaleje. Mam nadzieję, że chociaż szybko dzisiaj pójdzie spać. Zostawiam aparat w domu, więc ten vlog będzie z 2 dni. Także moi drodzy, widzimy się w kolejnym dniu. No to co, witam Was w kolejnym dniu. Słuchajcie, dzisiaj jest mega, mega cieplutko, dlatego też i jestem tak ubrana dosyć zwiewnie. Właśnie też, żeby troszeczkę się opalić, ponieważ jadę do moich rodziców w końcu zawieźć tą walizkę, słuchajcie, bo ona mi tak tutaj przeszkadza. I słuchajcie, dzisiaj miałam się z rana zabrać za szafę Maksia, ale szafa mnie zaatakowała. I zresztą sami zobaczcie, co się wydarzyło z moim palcem. Mam uszkodzony macierz, macierz jest pęknięty, więc na 110% paznokieć z dużego paluszka mi zejdzie. Kurczę, ja to w ogóle mam strasznego pecha w tym roku co do moich stóp, dlatego że no jakiś miesiąc temu coś takiego wygłupiałam się ze swoim znajomym i kurczę, no oczywiście z mojej głupoty wzięłam i Wybijam sobie małego palca w prawej nodze i słuchajcie, do tej pory kutykam. I teraz nie mogę stanąć na lewą nogę, dlatego że szafa zaatakowała mnie, po prostu spada mi na stopę i to w dodatku na lewą stopę. Także kutykam i na prawą, i teraz w dodatku na lewą. Także ja naprawdę nie wiem, jak ja teraz będę się poruszać. Mam nadzieję, kurczę, że jakoś chociaż dojdę na ten parking, żeby wsadzić tą walizkę do tego auta. Zajadę jeszcze po Maksiulkę na skatepark, ponieważ jest tam z Kubą i pojedziemy do moich rodziców troszkę się opalić. W ogóle jak tak przeglądam się tutaj w lusterku, to <laughs> wyglądam, słuchajcie, jakbym szła na plażę, plus dodatkowo jeszcze mam taką torebkę, która jest właśnie z takiego materiału, który typowo przypomina takiego typowego plażowicza, ale nie, jadę <laughs> tylko do rodziców. W ogóle niedawno pamiętam, jak mówiłam na Instagramie, że słuchajcie, ja nienawidzę nosić torebek i do tej pory tak mam, ale jak widzicie, staram się przekonać, żeby w końcu zacząć nosić, dlatego że no to jest jednak przydatne i aparat zmieszczę i wszystkie inne rzeczy, a jak zawsze wychodzę z domu, to mam milion rzeczy w ręce i po prostu wyglądam jak taki typowy wieśniak. Tak o chodzę, żeby mi nic nie spadło, a jak mi coś spadnie, to już w ogóle jest dramat. A najgorsze, słuchajcie, jest to, że w każdym bucie odczuwam mega wielki ból, bo ten macierz za każdym razem, kiedy no, tak delikatnie chociaż staję, to czuję, że mi on tak się odrywa strasznie i po prostu chyba będę musiała iść do chirurga, żeby mi tego paznokcia ściągnął, bo to jest tak cholerny ból, że nawet sobie nie zdajecie sprawy. Ale oczywiście jest to moja głupota. Dlaczego? Dlatego, że po co poprosić kogoś o pomoc? Nie, ja sama. Ja sama naprawię tą szafę, ja sama będę dźwigać, ja sama wszystko zrobię. Nie wiem, nie mam żadnego pojęcia, kiedy oduczę się tego. Ogólnie, słuchajcie, sytuacja wygląda tak, że pojechałam po Maksymiliana i musiałam zgarnąć Kubę, żeby przyjechał ze mną do domu, dlatego że nie byłam w stanie ściągnąć tej walizki i ją zaprowadzić do auta, bo tak mnie cholernie, słuchajcie, boli ten palec, że nie wiem, czy to przypadkiem faktycznie skończy się chirurgiem, żeby po prostu on mi ściągnął tego paznokcia, bo jest dramatycznie.
Taka sytuacja.
Teraz jadę do rodziców. Kuba wraca na skatepark, więc ogólnie ja, prowadząc te auto, naciskam sprzęgło piętą.
Tak jest.
Nie jest to ogólnie bezpieczne. No ale...
Sprzęgło akurat najmniej jest, wiesz, straszne.
No niby tak, no ale w każdym razie za każdym... Nawet jak piętą biorę, naciskam te sprzęgło, to i tak czuję...
Widzisz, teraz jestem ci niezbędny.
To i tak czuję, że... No ten ból, co nie? Masakra.
Go-kart.
Idziemy?
No i
Przyszło się przywitać, suczka kochana. Tak. Już nawet dobrze, słuchajcie, z auta nie wyszliśmy. I nie wiem, kurczę, jak wyjdziemy, bo Maksymilian, słuchajcie, tutaj sobie no zasnął. Tak? No jak mam teraz wyjść, piesku? Jak mam teraz wyjść, jak moje dzieci zasnęło, co? Słuchajcie, było tak mega ciężko prowadzić. No ja czuję taki impulsy w tym palcu. O, jak ty się lenisz, choinko ty jedna. Dobra, wychodzimy. Wiecie, co moja mama ma? Jak mówię jej o moim paluszku, a palec jest, słuchajcie, w tragicznym stanie, bo cały czas krwawi. I ja jej tak mówię, że mi ten macierz tak... A mama mówi, do domu wypieprzaj. No słuchajcie, ona ma coś takiego, że jak zobaczy gdzieś jakąś krew albo w ogóle słyszy, to od razu jej się robi gorąco i mydleje. A miała taką raz sytuację, że przecięła sobie palca i było tak, że przecięła sobie palca, zamknęła oczy, nie patrzyła na niego, poleciała szybko do sypialni i jep, <laughs> i zemdlała. <laughs> Nawet go nie zobaczyła, także siedzimy sobie, troszkę sobie odpoczywamy i słuchajcie, co do palca, to jest, nie wiem, wydaje mi się, że jest coraz gorzej, dlatego że coraz więcej krwi wypływa i mam nadzieję, że niedługo chociaż będę mogła jakoś stawać na nią. Póki co jest słabo. Ogólnie to prawie doszłam i tak sobie, słuchajcie, kutykam, bo boli mnie prawa noga, bo jest jeszcze palec skręcony, a teraz w dodatku boli mnie ta nóżka, bo jest macierz uszkodzony i w końcu doszłam na ogródek. Rodzice już dawno doszli z myniem. O, i tutaj dziadzia gra.
Mamo, grasz?
No na pewno, ciekawe, którą nogą. <laughs> Prawą tą.
Będzie ze mną grał.
Którą nogę wybierasz? Tą, który palec jest skręcony, czy ta, która ma palca okrwawionego? Uważaj tylko, bo boli mnie bardzo. Słuchajcie, Maksymilian to mi tak dzisiaj pomagał.
Tego. Tego wybrałem.
Tego wybrałeś?
Tak.
Tą mam kopać?
Tak.
No ta jest już troszeczkę bardziej sprawna.
Gramy.
No tak, wiesz co, zanim ja dojdę do tej piłki, <laughs> jak ja chodzę, patrzcie. Tak o. To nie jest dobry pomysł, Maksymilian, ja nie kopnę.
Ale nie mam nogą.
Nie kopnę piłeczki ci nawet, wiesz? Czekaj. O, ustawię sobie cyk. O. Nawet się udało. O nie! <laughs> Maksiula i mama nie może. Mamy bolą nóżki. Dziadzia, słuchajcie, dzisiaj skończył lać wodę do basenu. Zobaczcie w ogóle, jaki on jest ogromny, jest mega też głęboki. Ile lałeś wodę? 29 godzin?
Tak.
Ciekawa jestem, jaki ci przyjdzie rachunek za wodę.
Mały.
Ile tak mniej więcej przychodzi więcej za...
100 parę złotych.
100 parę złotych?
Dziadzio, chodź, idziemy grać.
No bo ja mam liścik ogrodowy.
A, A, tak się ustawiłeś.
Dziadzio,
Nie, będę płacił za wodę do basenu, jeszcze będę płacił za ścieki, tak?
Dziadzio, idziemy.
<laughs> Nie wiem. Wróciliśmy do domku i od razu wzięłam się, słuchajcie, za robienie lemoniady. W ogóle przypomniałam sobie, że mam coś takiego, w ogóle w tamtym roku kupowałam właśnie taki fajny słoiczek ze stojaczkiem, gdzie może sobie tutaj, wiecie, fajnie Maksiula, nie tylko Maksiula, ja też, nalewać sobie samemu pićka. Tutaj wzięłam już cytrynkę jedną, wycisnęłam, więc będziemy wlewać, żeby było bardziej cytrynowe. To też pokroiłam jedną cytrynę. Mam nadzieję, że uzyskamy, wiecie, taki dosyć fajny smak tej lemoniady. Nie dodaję tutaj żadnego cukru, żadnych słodzików. Ma być ona naturalna i zdrowa. Mam nadzieję tylko, że moje dziecię będzie piło. Także, moi drodzy, robimy test. Test. Fajnie było najpierw zamknąć szafkę, żebyście nie wiedzieli, jaki jest syf w tych szafkach, <laughs> w tych kubkach, bo w ogóle ja jeszcze mam świąteczne kubki. Także fajnie. O, jaki kwas! Ojoj. Ale dobra, taka, no kurde, kwaśna, no. Nie no, spoko. Już za drugim łykiem jest ok, także moi drodzy, ja będę się już z wami żegnać, ponieważ jutro Maksiula w końcu idzie do przedszkola po tygodniu siedzenia w domu. Łapie się szybciutko za montaż, no i wiadomo, jeszcze kilka obowiązków standardowo. Także co, widzimy się w kolejnym vlogu. Buziaki.